Witam serdecznie, szczęść Boże. Jak już zauważyliście, tytuł jest bardzo prowokacyjny, ale jest prawdziwy, ponieważ wzięty jest z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, 6 rozdziału z 9 wersetu. Ja wiem, że to nie jest czytanie z dnia, ale rozmyślając nad czytaniami z dnia, miałem takie poznanie, że powinienem dotknąć właśnie tego czytania, żeby wyjaśnić nam też Ewangelię z dnia. A dzisiaj mamy bardzo ważny dzień, nie tylko wolne od pracy, ale także uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Dzisiaj Jezus będzie obnoszony po miastach i wsiach. W niektórych miejscach pewnie będzie gdzieś tam na bok, do parku gdzieś tam zesłany, jak to w Niemczech kiedyś przeżywałem, że w parku mogliśmy chodzić sobie tak po parku, ale nie po mieście, bo to było miasto bardziej protestanckie, żeby nie szokować protestantów. Nie wiem, czy dzisiaj też w tym mieście będzie właśnie procesja Bożego Ciała. Ale my wróćmy do tego tytułu, bo ten tytuł jest ważny, więc najpierw wyjaśnię wam ten tytuł. Przeczytam fragment i wyjaśnię, dlaczego ten tytuł. Święty Paweł mówi tak, że niesprawiedliwi nie odziedziczą Królestwa Bożego, ani nierządnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani zniewieściali, miękcy, rozwięźli, zmysłowi, pieszczotliwi, tacy, którzy nie lubią cierpieć, tacy, którzy uciekają od cierpienia, boją się cierpienia, bo są zmysłowi, cieleśni, tacy pieszczotliwi. I taki człowiek, choć uciekający od cierpienia, potrafi zadawać innym cierpienie i potrafi być bardzo okrutny. Herod Wielki był właśnie takim człowiekiem. Antypas, jego następca też, i Agryppa, następny Herod, też był taki. W ogóle wszyscy Herodzi byli tacy okrutni, ale z drugiej strony byli tacy zniewieściali. W miękkich szatach chodzili. Nie lubili się pocić, a jeżeli już się pocili, no to tylko wtedy, żeby kogoś zabić. Ale nie, żeby oddać swoje życie za drugiego. Nie, w żadnym wypadku. Człowiek zniewieściały nie odda swojego życia za drugiego.
Bardziej jeszcze drugiemu wsadzi nóż w plecy, żeby samemu nie cierpieć. Jakie to jest przeciwieństwo do tego, co zrobił dla nas Chrystus? Umierając na krzyżu, oddając swoje życie, oddając swoje ciało na zbezczeszczenie, a to ciało jest święte, dał siebie po prostu. Oddał siebie, aby nas uratować. Więc posłuchajmy tego fragmentu Ewangelii z Ewangelii według świętego Marka, co zrobił dla nas Jezus. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, a tam znaleźli wszystko tak, jak im powiedział Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy i rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić będę go nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry <clears throat> Oliwnej. No i tam się zaczęło cała męka, cierpienie. I my do dzisiaj, przez te 2000 lat, celebrujemy Jego mękę, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie w bezkrwawej ofierze. Nazwaliśmy to ofiarą, mszą świętą, świętą ofiarą, łamaniem chleba. I bez tego nie ma Kościoła. W tym jest źródło Kościoła. Oczywiście wielu ludzi nie lubi cierpieć. Skąd to wiem? No bo patrzę na ulice naszych miast i widzę, jak wielu ludzi pali papierosy, jak wielu ludzi pije alkohol, jak wielu, nie tylko żeby pić, ale żeby się jeszcze upić. Jak wielu ludzi jest po prostu zanurzony w muzyce, która ma ukoić człowieka. Jak wielu ludzi ucieka od rozmowy, boi się jakiejkolwiek rozmowy. Jest coraz gorzej. Ludzie się coraz bardziej cofają właśnie i stają się tacy zniewieściali, tacy miękcy, ale z drugiej strony strasznie okrutni. Tacy wyrzeźbieni na ciele, nawet wytatuowani od stóp do głów. I dzisiaj spytałem się pewnej kobiety, co ci dał ten tatuaż. Wytatuowała sobie ogromnego węża, kobrę.
Więc pytam się jej, co ci to dało? Czujesz coś? No nie. No ale tak zastanów się, co ci to dało? I ona się tak zastanowiła i w pewnym momencie powiedziała mi tak. Powiedziała to, co potwierdzają badania, że wielu ludzi, którzy się tatuuje, robią to ze względu na swoją słabość psychiczną, chcą sobie polepszyć nastrój. I rzeczywiście ta kobieta powiedziała mi sama z siebie, ja nie mówiłem jej o tych badaniach, że polepszyła jej się psychika, stała się silniejsza. Odkąd ma ten tatuaż na ręce, pamiętajmy, żmiję, węża, taką kobrę po prostu sobie wytatuowała, ona czuje się lepiej. Dowartościowana, mocniejsza. Czyli była taka słaba, taka miękka. A jak sobie wytatuowała na ręku jakiegoś gada, no to teraz jest silna, mocna. No ciekawe, czy to z Panem Bogiem ma coś wspólnego. Ja jestem przeciwnikiem tatuaży, nawet tych świętych tatuaży, bo one, co one nam robią? Dodają nam siły, mocy. <clears throat> Nie zapominajmy też o tym, że te tatuaże są toksyczne i zawierają w sobie jakieś toksyczne pierwiastki. Badania potwierdzają to, że nawet tam są jakieś metale ciężkie w tych farbach. Nawet trująca ta, jak się nazywa, to co w termometrach kiedyś było. Już zapomniałem. Rtęć. I to ma ci dodać mocy? Bóg daje ci chleb mocny, chleb mocarzy. Będziesz go spożywał, będziesz miał w sobie moc. I nie będziesz takim miękkim człowiekiem, bo Jezus nie jest miękki. I oddaje swoje życie. Umie cierpieć z godnością. I my też powinniśmy umieć cierpieć z godnością. Oczywiście ludzie dzisiaj bardzo są religijni i nawet dużo medytują, ale religie wschodnie, a nie religię prawdziwą, jedyną chrześcijaństwo katolickie w wersji katolickiej, bo w wersji katolickiej jest cała pełnia tego, co dał nam Chrystus. W innych wspólnotach nie ma wszystkiego, są ważne rzeczy, ale nie ma wszystkiego. Na przykład czego nie ma u protestantów? No tego, do czego dzisiaj, tego fundamentu naszej istnienia Kościoła, czyli Eucharystii.
Nie ma Eucharystii, nie ma dziękczynienia, nie ma prawdziwego ciała i prawdziwej krwi, choć Jezus o tym mówił, że to jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew, kto będzie spożywał, będzie miał życie wieczne. Są tylko jakieś symbole. Jezus jest przez chwilę i to w symbolu jakimś, a nie w prawdziwym ciele, które jest umierającym sercem, kawałkiem umierającego serca, które żyje, jeszcze bije i cały czas będzie bić dla ciebie. Co mówią cuda eucharystyczne, więc nie zapomnijmy o tym, że jeżeli nie będziemy spożywać Pana Jezusa i to z czystym sercem, pamiętajmy, bo jak nie będziesz spożywał ciało Chrystusa z nieczystym sercem, no to święty Paweł mówi, że wielu z was choruje i wielu z was też pomarło, ponieważ niegodnie spożywaliście ciało i piliście krew pańską. Więc nasza religia nie jest dla miękkich ludzi, nie jest dla zniewieściałych, tylko dla ludzi prawdziwych, którzy stają w prawdzie, którzy są zmieniani przez Ducha Świętego. Duch Święty nas zmienia, my współpracujemy z Nim, On nas zmienia, ale to dzięki Niemu stajemy się dziećmi Boga, stajemy się podobni do Niego. I dlatego każdy z nas przez chrzest jest też kapłanem, który oddaje swoje życie jako ofiarę. Oddajemy swoje życie, głosząc Ewangelię, nastając w porę i nie w porę. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii, za co jestem coraz bardziej w tym katolickim kraju prześladowany, odrzucany, bo ludzie są coraz bardziej zniewieściali, a zniewieściali nie wejdą, zniewieściali nie wejdą do Królestwa Niebieskiego. Miękcy nie wejdą do Królestwa Niebieskiego. Ci, którzy są pieszczotliwi, nie wejdą do Królestwa Niebieskiego. I jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, czy pamiętacie, jakie są kardynalne cnoty. Cnoty kardynalne. Jest ich cztery. Pierwsza to roztropność. Naprzeciwko roztropności zawsze staje głupota, więc ludzie zamiast być roztropni stają się głupi. Druga kardynalna cnota to sprawiedliwość. Ludzie stają się niesprawiedliwi. Kontra do sprawiedliwości. Będę niesprawiedliwy. Będę taki, jaki będę chciał. <clears throat> A sprawiedliwi jesteśmy dzięki Jezusowi, bo On nas usprawiedliwia. Dlatego jesteśmy sprawiedliwi. Trzecia rzecz to umiarkowani.
Ludzie, którzy odrzucają Jezusa, będą pyszniący się. Nie będzie w nich żadnego umiarkowania. Będą przesyceni. Będą przesadzali ze wszystkim, nawet ze szczęściem. Szczęście na maksa, tu i teraz. Zero cierpliwości. Czwarta rzecz to po roztropności, sprawiedliwości i umiarkowaniu jest to męstwo, którego brakuje ludziom zniewieściałym. Ludzie zniewieściali się boją, lękają się i przez to atakują, są agresywni, są też, no, tak jak mówiłem, Herod bardzo był takim człowiekiem psychopatycznym, okrutnym, był okrutnikiem. No i ludzie zamiast być mężni, będą bardziej odważni, to z nadwagę będą mieli może, co? Że zamiast jesteś odważny, to jesteś... Zamiast mieć odwagę, to masz nadwagę. Albo lękliwość taka. No zobaczcie, co się dzisiaj dzieje z nami. Nie chcę nikogo z nadwagą obrażać, ale my po prostu dzisiaj nie jesteśmy umiarkowani, nie potrafimy. I to nie chodzi o genetykę. Tu chodzi o to, że na przykład mamy problem z postem. Coraz mniej postu jest w naszym życiu. Nawet katolicy często nie poszczą tą godzinę przed przyjęciem Pana w komunii. Ileż to razy się spotkałem z ludźmi, którzy byli zdziwieni, że istnieje coś takiego jak post eucharystyczny, że przez godzinę przed przyjęciem Jezusa nie spożywasz żadnych pokarmów. No chyba że jesteś chory, ale to wtedy to jest co innego. Ale masz na przykład cukrzycę i musisz spożyć jakiś pokarm, no bo masz cukier za słaby albo za wysoki, nie wiem jak to się jedno z drugim rozwiązuje. Ale no ludzie, jeśli już poszczą, to tylko dla swojej sylwetki, ale nie dla Chrystusa. Jeśli już sobie czegoś odmawiają, to tylko żeby wyrzeźbić sobie ciało, ale nie myślą o duszy. A jak myślą o duszy, to wchodzą we wschodnie jakieś jogi. Joga jest grzechem. Naprawdę, joga jest grzechem. Nie możesz jogi praktykować. Jeśli jesteś katolikiem, chrześcijaninem, no to jest grzech.
Joga, akupresura, akupunktura, wszystko dla ciała, nie? I wywodzące się ze wschodu, gdzie do cierpienia się inaczej podchodzi niż w chrześcijaństwie. My często nie wiemy, co głosi Kościół, co głosi Chrystus. I niestety naszego Chrystusa poniewieramy i Jego cierpienie negujemy, a jeszcze do tego zmartwychwstanie negujemy. No i wtedy jesteśmy w bardzo trudnym położeniu, bo bez wiary, bez nadziei, bez miłości. I mamy problem. Dobra, tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło, więc jeśli masz problemy z miękkością duszy, to poddaj się Chrystusowi. Chrystus sprawi, że będziesz mężny, że będziesz mężna, że zmężniejesz, że twoja dusza zmężnieje i nie będziesz się bał byle czego i pójdziesz za Nim, tak jak On poszedł za Ojcem, nawet na krzyż, oddając swoje życie za innych. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.